Milion T N T, sto tysięcy zombie, albo może gigantyczną ilość kaktusów. Te i dziewięć innych sposobów na zniszczenie Minecrafta zobaczycie w tym filmie. Zaczynając od miliona piasku spadającego na pajęczyny. Obstawiam, że komputer nie da rady, ale przekonajmy się. Da, tak widzimy tutaj pajęczyny, milion piasku i jeśli wpiszę tą oto komendę, to, e, to ma się coś stać, czyli wywaliśmy Minecrafta. Jednak oby nie, ale obawiam się, że wywali. Więc uwaga, trzy, dwa, jeden. Oj, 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 oj. No i przewalone. No ogólnie widzę, takie kółeczko mi się kręci, co oznacza, że no za chwilę wywali Minecrafta. No nic nie mogę zrobić dosłownie. Chyba trochę za dużo tego piasku dałem. Ewidentnie za dużo. Oj, oj, m, czekaj, może coś, coś? Nie, nie, chyba raczej nie. Chyba nie da ra-, nie da rady komputer. Mamy zero F P S-ów, no ładnie. Dobra, więc Minecrafta wywaliło, no. Piasek nas pokonał. A my przejdźmy do kolejnego sposobu, jakim będzie przejście na wersję dwadzieścia cztery W czterdzieści cztery A i wejście w G U I Krosno. Naprawdę nie wierzę, że to może nam coś zrobić. Dobra, więc następny sposób widziałem na YouTubie i mamy wejść w menu od chwila, no tego czegoś i podobno ma to wywalić Minecrafta. Jakoś w to nie wierzę, ale no dobra, sprawdźmy. Stawiamy, uwaga. Nie wierzę. Myślałem, że to clickbait. No nie, nie, no wywaliło Minecrafta, nie, nie, nie wierzę. No nie wierzę. Myślałem, że to clickbait. No więc takie coś nas pok-, nas pokonało. A my idziemy do kolejnego sposobu. Dalej mamy użyć komendę, ale zdaje mi się, że ktoś zbyt dużo zer napisał. Obawiam się o mój komputer. No tak więc teraz potrzebujemy takiej oto komendy i zobaczymy, co się stanie. Oj, no i po Minecrafcie. Dziękuję ci, komendo. Ech, no i tak wyglądają komendy. A ja miałem jeszcze zamiar tu używać w komendy bloku na Always Active. A tutaj jedna komenda mnie pokonała. No i dobra, Minecraft nie wytrzymał, więc idziemy do kolejnego sposobu. Dobra, następnie mamy zaznaczyć duży teren, użyć komendy expand vert, a potem set zero. Coraz bardziej zaczynam się obawiać, czy ten film to był dobry pomysł. Dobra, tak więc teraz potrzebujemy siekierki. No i mamy zaznaczyć dosyć duży teren, więc zacznijmy może tutaj. No i tutaj. Teraz wpisujemy expand vert, vert, vert. Oj, trochę dużo tych bloków, nie podoba mi się to. A teraz wpisujemy set zero. Dobra, chyba komputer da radę. E, dobra, trochę małe to było, więc może zaznaczymy większy teren, czyli tu i może jeszcze tu. Teraz jeszcze raz. Nie no, trochę mało tych bloków. Jeszcze więcej trzeba zaznaczyć. Tak gdzieś tu. No dobra, od razu lepiej. Nie, dobra, jeszcze mało. Tutaj.
siedem milionów jeszcze za mało, tak do dziesięciu dobijemy i będzie git. Tutaj? Jeszcze kawałek. Dobra, tutaj. No jest git, dobra, teraz expand vert. Vert, no. I teraz set zero. Oj, teraz będzie lag. No trochę dużo tych bloków, pięćdziesiąt trzy miliony. No tak troszeczkę. Oj, teraz chyba już komputer nie wytrzyma. No nic się nie dzieje. Dobra, przekonamy się za chwilę, czy wywali Minecrafta. To się nic się nie dzieje, wpiszmy jeszcze raz set, set zero. Poczekajmy jeszcze chwilę i zobaczymy, czy komputer wytrzyma, czy jednak wywali. Em, dobra, czat nie wyrabia coś. Dobra, wpiszmy jeszcze raz set zero. Dobra, ja tu czekam dalej, a w tym czasie przejdźmy do kolejnego sposobu. Także idziemy dalej i standardowo komenda. Ta podobno ma mi zniszczyć Minecrafta, więc sprawdźmy to. Dobra, tak więc do następnego sposobu potrzebujemy command blocka. I teraz wklejamy tą oto komendę. Repeat, always active, done. I teraz musimy wziąć śnieżkę, czyli snowball. I mamy ją rzucić. I uwaga, co się stanie? Nic się nie dzieje. Dobra, jeszcze raz. Em, nie działa. Dobra, jeszcze raz. Nie działa, o co chodzi? Em, no, coś nie działa niestety, pewnie. O, dobra, dobra, zaczęło działać. No, nie wiem, jak to zadziałało, ale zadziałało, no i... E, no, komputer nie wytrzymał. Nic nie mogę tutaj zrobić. Ja nie mogę. O, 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 wywaliło Minecrafta, no, super. Więc idziemy do kolejnego sposobu. Tak więc teraz mam stworzyć świat tylko z kaktusów i zniszczyć jednego na środku. Sprawdźmy, co się stanie. Dobra, tak więc tutaj mamy taki piękny świat tylko z kaktusów. I teraz jak zniszczę tego oto jednego kaktusa, to ma mi zlagować Minecraft, więc sprawdźmy. Um, nic się nie dzieje. O, chwila. Chwila, o, coś się zaczyna dziać. No tak trochę wolno. No coraz bardziej laguje przy każdym takim usunięciu tych kaktusów. O, po trzy F P S-y. dwa F P S-y, o, pięknie. jeden F P S, dobra. Dojdziemy do zera? O, zero. No, jak ładnie. E, może spróbujmy stąd odlecieć, tak. E, spróbujmy. O, lecę. Uwaga, ucieczka. O, o, laguje Minecraft, nie dajemy rady. No i przewalone. Minecraft, wróć do działania, proszę. Teraz muszę delikatnie obrócić myszką i uciekać stąd. No, więc zero F P S-ów, no da się grać, oczywiście, da się grać, to tak, e, nie ma żadnych lagów, nie, nie wiem, o czym wy mówicie, nie, nie ma żadnych lagów przecież. No, a oczywiście da się grać z łatwością, nie ma żadnych lagów, nie, no nie ma żadnych lagów. O, dobra, wywaliło Minecrafta, no trochę to zajęło, no ale jak można było się domyślać, wywaliło. Ta oto komenda podobno ma mi wywalić Minecrafta, a zdaje mi się, że ktoś za dużo dziewiątek tam dał. No, tak więc teraz mamy kolejną komendę, bo jakby inaczej. Więc uwaga, trzy, dwa, jeden.
I no super, już y, wywala Minecrafta. No nie, no pięknie, nie? Jedna komenda, a tu już wywala. O! O! Co jest? Minecraft dał radę. No dobra, a gdyby tak użyć command blocka i dać to komendę do środka repeat i always active, uwaga. O, nie działa. To spróbujmy tak, jeszcze raz. O, dobra. No teraz już działa. No więc mogę się pożegnać z Minecraftem. Pa, pa Minecraft. No więc wywaliło Minecrafta, bardzo ciekawie, bardzo się cieszę. A my idziemy do kolejnego sposobu. Mam użyć takiej oto komendy, która jest powiązana ze slime'em. Sprawdźmy ją. No tak więc standardowo potrzebujemy command blocka, stawiamy tą oto komendę, repeat, always active, done. I teraz potrzebujemy tylko slime'a. Stawiamy go i uwaga, o, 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 no pięknie. E, fajnie, fajnie, no. Zobaczmy, ile tutaj mamy slime'ów. No, osiem tysięcy slime'ów w chwilkę. E, tutaj mamy um, Entity dziewięć tysięcy, no pięknie. piętnaście tysięcy. Zobaczmy, czy się jeszcze zwiększy ich ilość. O, i dwadzieścia pięć tysięcy slime'ów, jak ładnie. Bardzo się cieszę. No więc Minecraft jeszcze wytrzymuje, zobaczymy za chwilę. No ładnie, zero F P S-ów, bardzo się cieszę. E, dobra, ogólnie kamerą ruszać w miarę mogę, ale no. Nic więcej nie mogę robić, bo tak laguje. O, no i dobra, wywaliło Minecrafta, dziękuję bardzo. Idziemy do kolejnego sposobu. Ale chwila, co dalej z jednym z poprzednich sposobów. O, dobra, komputer dał radę. Udało się. Usunęła się cała powierzchnia. Nie wierzę, że komputer sobie dał radę. Więc udało się. No, słabe to było, powiem szczerze. No, słabe, słabe. No ale dobra, idziemy dalej. Kolejny sposób mówi nam, aby wysadzić milion T N T. Będzie potężny wybuch. No, tak więc mamy tutaj milion T N T, mamy zapalniczkę i odpalamy za trzy, dwa, jeden. Uwaga. O, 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 mm. O, no i pięknie. No więc y, T N T to nie jest dobry pomysł. A tym bardziej w tak wielkiej ilości jak milion. Em, no, więc komputer nie wytrzymuje, zacięło się aktualnie na początku, nawet nie w połowie, tylko na początku wybuchu. O, idzie coś dalej, powoli, powoli, ale idzie coś. No, zero F P S-ów standardowo. No więc Minecrafta wywaliło, komputer nie dał rady, więc idziemy dalej. Teraz mam zespawnować sto tysięcy zombie. Powodzenia, komputer. No więc teraz mamy zrobić sto tysięcy mobów, tylko bałem się, że komputer mój nie da rady. Chociaż jeśli przy seriach nie dał rady, to co dopiero teraz. Ale dobra, potrzebujemy command blocka oczywiście. Wespniemy się trochę na górę, aby móc później w razie czego go zniszczyć. Postawmy go, no i wpiszmy komendę. Dobra, włączamy i uwaga, respią się te zombie, ale giną coś... yy, A, po, dobra, pomyliłem się. Dobra, teraz powinno działać, uwaga. Dobra, włączmy sobie jeszcze time set night. O, dobra, teraz działa. No i czekamy tutaj, aż będzie te sto tysięcy. Aktualnie mamy trzysta, więc może troszeczkę to przyspieszymy. Albo wiecie co, jeszcze zwiększmy tą ilość, bo nadal to jest trochę wolno. No i jeszcze. No dobra, no idzie pięknie. Mamy już tutaj, no trzy tysiące zombie, no ale to nadal za mało. Dobra, teraz powinno być dobrze. Mamy tutaj e, pięćdziesiąt command bloków respiących zombie. No i mamy aktualnie cztery i pół tysiąca, prawie pięć. Dobra, więc poczekamy tutaj, aż się zrespi te sto tysięcy zombie. No, więc jest siedem tysięcy zombie, a ja mam sześć F P S-ów. No, nie widzę tego za dobrze, jak to ma być sto tysięcy ich. Dobra, tak więc mamy dziesięć tysięcy mobów, jeszcze tylko dziesięć razy tyle. A mamy tutaj po jeden dwa F P S max. Dobra, mamy piętnaście tysięcy, lecimy dalej. Dobra, mamy dwadzieścia tysięcy, jej! No, a tu Minecraft ledwo nadąża. Dobra, mamy trzydzieści tysięcy zombie, bardzo ładnie idzie. No i dobra, Minecraft nie wytrzymał i wywaliło. Więc idziemy do następnego sposobu. Teraz mam użyć tej oto komendy, więc przetestujmy ją. Dobra, tak więc teraz potrzebujemy oczywiście command blocka. Wklejamy tą oto komendę, bierzemy dźwignię i raz klikamy i zobaczymy, co się stanie. Nie, nie mogę, nie, no di-, serio? A tak bardzo laguje Dirt? O, pięknie. Nie no, Dirt nas pokonał. No i koniec, wywaliło. Więc idziemy do następnego sposobu. Więc kolejny sposób mówi nam, aby kliknąć klawisze F trzy plus C. Tak więc raz nie command block, nie komenda, a skrót klawiszowy. Co? Y, jakieś crashowanie. Uwaga. Ym. Ym, no, więc fajnie. Skrót klawiszowy nas pokonał. A ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba i do następnego.